Witajcie na kanale Zegarmistrz. Dzisiaj przed nami piękny Citizen, ale któregoś pięknego dnia wpadł w bardzo niepowołane ręce. A oto skutki radosnej twórczości osoby, która chciała otworzyć zegarek, ale nie podołała. Przyjrzyjmy się. Jest to prawdziwa zgroza. Szkoda tak pięknego zegarka. Być może uda nam się coś zrobić.
No i nasz nieszczęsny dekiel, który chyba najbardziej jest porysowany, chociaż kopercie też nie można tego odmówić. Ale myślę, że w gratisie można by uratować ten dekiel. Oczywiście rysy były bardzo głębokie, więc za wiele nie można było zdziałać, ale zawsze coś tam przeszlifowanie pomoże i nie wygląda to aż tak tragicznie, jak wyglądało to, kiedy widzieliśmy dekiel na początku filmu. Tak jak wspomniałem, nie możemy tu oczekiwać wielkich cudów. Niestety dekiel kwalifikuje się do wymiany. Rysy są bardzo głębokie i niestety mnóstwo materiału zostało już poddane ścieraniu. Dalej już nie możemy, bo nie będzie dekla.
A więc ktoś zostawił trwałą wizytówkę swoich umiejętności na tym deklu. A więc w jakiś sposób zapisał się <laughs> w historii tego zegarka mistrz, który otwierał ten zegarek bardzo trwale, ponieważ rysy są bardzo, bardzo głębokie, a dekiel kwalifikuje się do wymiany. Spróbujemy teraz sprawdzić, czy budzik działa prawidłowo. A więc godzina alarmu powinna wystąpić w przedziale od za 5 minut do godziny, w której chcemy, aby nas budzik obudził. W tym celu musimy odciągnąć oczywiście koronkę i przystępujemy do ustawienia godziny. Troszkę nam się tutaj pośpieszył alarm. Alarm ustawiamy na godzinę 6. A następnie przesuwamy wskazówki i zaraz będziemy wiedzieć, jaki będzie wynik naszego testu. A więc ustawienie funkcji budzika można uznać za prawidłowe.
Tak, nasz zegarek został naprawiony. Natomiast szkoda, że no pozostanie tutaj trwała pamiątka z uwagi na to, że ten dekiel nie będzie wymieniany. No z tym oczywiście można żyć. Ale jest to przykład, że należy oczywiście uważać na swoje zegarki, tym bardziej ładne zegarki. A tutaj mamy do czynienia z pięknym szlifem koperty oraz bransolety, wypolerowaniem jej. A więc zegarek prezentuje się i jest dość funkcjonalny. Posiada stoper oraz posiada alarm. A więc to by było, moi mili, na tyle. Uważajcie na swoje zegarki, uważajcie na siebie. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się. Do zobaczyska. Hej!